Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Witam Cię, Darku, i zapraszam Państwa na wspaniały mecz.
No, już blisko pole karne. Kuyt. Teraz Van Persie. Van Persie. Dobre też, brawo, gol! Ależ urwał się spod opieki głową, umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja. Cóż za wspaniały strzał głową, piękna bramka.
Pierwszy gol został zdobyty w 5. minucie. Pizarro. Sneijder teraz. Jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi wypracować znakomite sytuacje strzeleckie. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Vargas. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Gonzalez. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Uderzenie. Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. Przy piłce Robben. Już blisko pola karnego. Gonzalez! Gol i wyrównują. Mamy powtórkę. Spójrzmy, jak znakomicie główkował.
Świetna sytuacja, bramka nie do obrony. Kapitalnie wyszedł w górę, uderzył piłkę głową, bramkarz nie miał najmniejszych szans na obronę tego strzału.
Van der Vaart. Van Persie. No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację. Spójrzmy. Mamy bramkę, proszę Państwa! Świetnie przymierzył, kapitalnie strzelił z daleka, no i bramka.
Rewelacyjnie uderzył z daleka. Takiemu graczowi nie można zostawiać swobody, bo jak to się kończy, właśnie widzimy na powtórce.
No tak, tym się można delektować. Wspaniały strzał z dystansu. Strata i przy piłce rywale. Kuyt. Wymiana podań między dwójką graczy. Pizarro. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Claudio Pizarro teraz. Jest szansa! Będziemy mieli teraz rzut rożny.
Widać było, że jedyne, o czym myślał, to byle wybić tę piłkę.
Jest dośrodkowanie. Och, byłoby niebezpiecznie, gdyby obrońca nie był na posterunku. Kuyt. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle. No i Van der Vaart. Flar.
Su atención, por favor. Los aficionados caudales de la Nacional tengan la amabilidad de apartarse de línea.
Mają piłkę na połowie rywala. Czy to wykorzysta?
Repito, los aficionados caudales de la Nacional tengan la amabilidad de apartarse de línea.
Oddaje strzał. Bramkarz pewnie, chociaż strzał był bardzo mocny. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. A teraz Sanchez. Przeskoczył i nie udało się rywalowi odebrać mu piłki wślizgiem. Vargas. Są partnerzy obok niego. No i Sneijder. Van der Vaart. Vargas. Sneijder. No i Sneijder. Robben. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Vidal. Alexis Sanchez. Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem. No strzela! Ależ wspaniale! I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Strata w ataku. Vargas. Sneijder. No i Van Persie. No i dobrze, sędzia cofa grę. Rozpoczną od rzutu wolnego. Szybko wykonany rzut wolny. No i Sneijder. Ładnie wymieniają podania. Czy to wykorzysta? Uderza! Bramka z górą.
Jest okazja! Gol! No i mamy remis. Prześledźmy spokojnie, jak pięknie i czysto uderzył.
Od razu z pierwszej piłki, ale dostał fantastyczne podanie.
Ależ wyrównane jest to spotkanie. Bramka za bramkę. Mamy remis. Kuyt. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Vidal. A teraz Sanchez. Vargas. Ależ ładny zwód. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. I wywalczyli rzut rożny. Vidal! No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
Wyciągnął się rzeczywiście jak struna, nie sięgnął tej piłki. Widać było, że to ćwiczyli, ale tym razem się nie udało.
A więc do przerwy remis 2-2. Koniec pierwszej połowy, wynik remisowy. Niespecjalnie widać faworyta.
La escena de
I rozpoczynamy drugą połowę meczu.
Emilio Fernando de la Lo esperan en la oficina de prensa.
Sędzia gwizdże, jaka będzie decyzja. Najlepszy strzelec w drużynie ukarany żółtą kartką.
Trudna decyzja dla trenera, zdjąć go, czy też pozwolić mu grać dalej.
Blisko już do bramki. Alexis Sanchez. No, dobry odbiór po stracie piłki. Teraz Van Persie. Gonzalez. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Uderzenie tej interwencji wyręczył bramkarza. Trwa oblężenie bramki rywali. Będziemy mieli kolejny rzut rożny. Przed nami statystyka. Gonzalez. No cóż, nie tym razem. W dalszym ciągu remis. No nie udało się, zabrakło precyzji i chyba techniki. Zabrakło precyzji, techniki i piłka, jak widzimy, poleciała na poprzeczkę. Van der Vaart. Za szybko stracili. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Teraz Van Persie. Czy to wykorzysta?
No, z tego miejsca można strzelać. Kapitalna wrzutka! Czy to wykorzysta? Świetna akcja w obronie. Vidal. Czy to wykorzysta? Strzela! Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował.
Chyba chciał zdobyć zbyt spektakularną bramkę. Trzeba było po ograniu obrońców strzelić nieco lżej, a dokładniej.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. No i Sneijder. Robi się niebezpiecznie. Robben. Blind. Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki. Aż dwóch graczy zostało zmienionych w tej drużynie. Gonzalez. Vidal. No i sędzia zastosował przywilej korzyści. Gonzalez. Wysokie podanie skierowane. No, będzie gol! Brawo, gol, który daje im prowadzenie. Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu. Teraz Sneijder. Imponująca forma tego zawodnika.
Powiedziałbym, że rzeczywiście gra świetnie.
Aż trzech graczy za moment wejdzie na boisko. Dobra pozycja do oddania strzału. Przejmuje na skrzydle. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Grają dzisiaj znakomicie jak w transie i to się podoba kibicom.
Posłuchaj tylko tych śpiewów.
Czy to wykorzysta? Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu. Lens. Sneijder teraz. Hernandez.
W posiadaniu piłki remisowo jak w całym spotkaniu, zgodzisz się.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
A teraz przy piłce Robben. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. No, brawo dla bramkarza. Kapitalna interwencja. Będzie rzut rożny. Widzimy teraz statystyki rzutów rożnych. Aj, szkoda, nie zdołał sięgnąć tej piłki.
Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął.
Gonzalez. Sneijder. Dośrodkowanie. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Lens. Blind. Lens. No, fauluje w takim miejscu. Będzie groźnie. Zanosi się na ciekawe rozwiązanie tego rzutu wolnego. Przywołuje teraz kolegę z zespołu. Szkoda, nie udaje mu się trafić po raz drugi.
Ale będzie nadal na pewno próbował.
Fernandez. Vargas. Okazja! Sam na sam! Strzela! Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Ależ końcówka tego spotkania. Kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Czy Robin Van Persie? No, tym razem nie udaje mu się zdobyć bramki.
Ale ma już gola i widać, że dąży do strzelenia następnego. Zmarnowany.
Uderzenie, no i broni ten strzał.
Świetna interwencja.
Szkoda, daleko od bramki, no i daleko do wyrównania.
Powinien był zdecydowanie lepiej przyłożyć się do tego uderzenia.
Fernandez. Robin Van Persie teraz.
No i Sneijder. Pięknie uderza. Fatalne pudło. Była szansa na wyrównanie.
Zbyt niecelnie uderzył przy tej próbie. Naprawdę powinien się bardziej postarać.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Sneijder. Przy piłce Robben. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Dośrodkowanie, ach, może być groźnie. Szaleńczo atakuje obrońca. Fernandez. Flar. Robben. Teraz Van Persie. To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Złapał ją jak mógł.
3-2. Takim rezultatem kończy się to spotkanie.
Su atención, por favor.
No, można powiedzieć, mieliśmy piłkarską ucztę.
Momento, el equipo local.
Mają wielką satysfakcję, zajmują pierwsze miejsce w lidze.